Witam. W niniejszym nagraniu zajmiemy się rozdziałem drugim działu drugiego Kodeksu Postępowania Administracyjnego, czyli metrykami, protokołami i adnotacjami. Zapraszam serdecznie. Artykuł 66a Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Paragraf 1. W aktach sprawy zakłada się metrykę sprawy. Paragraf 2. W treści metryki sprawy wskazuje się wszystkie osoby, które uczestniczyły w podejmowaniu czynności w postępowaniu administracyjnym oraz określa się wszystkie podejmowane przez te osoby czynności wraz z odpowiednim odesłaniem do dokumentów określających te czynności. Paragraf 3. Metryka sprawy wraz z dokumentami, do których odsyła, stanowi obowiązkową część akt sprawy i jest na bieżąco aktualizowana. Paragraf 4. Minister właściwy do spraw administracji publicznej określa w drodze rozporządzenia wzór i sposób prowadzenia metryki sprawy, uwzględniając treść i formę metryki określoną w paragrafie 1 i 2 oraz obowiązek bieżącej aktualizacji metryki, a także aby w oparciu o treść metryki było możliwe ustalenie treści czynności w postępowaniu administracyjnym podejmowanych w sprawie przez poszczególne osoby. Paragraf 5. Minister właściwy do spraw administracji publicznej określa w drodze rozporządzenia rodzaje spraw, w których obowiązek prowadzenia metryki sprawy jest wyłączony ze względu na nieproporcjonalność nakładu środków koniecznych do prowadzenia metryki w stosunku do prostego i powtarzalnego charakteru tych spraw. Artykuł 67. Paragraf 1. Organ administracji publicznej sporządza zwięzły protokół z każdej czynności postępowania mającej istotne znaczenie dla rozstrzygnięcia sprawy, chyba że czynność została w inny sposób utrwalona na piśmie. Paragraf 2. W szczególności sporządza się protokół. Punkt 1. Przyjęcia wniesionego ustnie podania. Punkt 2. Przesłuchania strony, świadka i biegłego. Punkt 3. Oględzin i ekspertyz dokonywanych przy udziale przedstawiciela organu administracji publicznej. Punkt 4. Rozprawy. Punkt 5. Ustnego ogłoszenia decyzji i postanowienia. Artykuł 68, paragraf 1. Protokół sporządza się tak, aby z niego wynikało, kto, kiedy, gdzie i jakich czynności dokonał, kto i w jakim charakterze był przy tym obecny, co i w jaki sposób w wyniku tych czynności ustalono i jakie uwagi zgłosiły obecne osoby. Paragraf 2. Protokół odczytuje się wszystkim osobom obecnym biorącym udział w czynności urzędowej, które powinny następnie protokół podpisać. Odmowę lub brak podpisu którejkolwiek osoby należy omówić w protokole.
Artykuł 69, paragraf 1. Protokół przesłuchania powinien być odczytany i przedstawiony do podpisu osobie zeznającej niezwłocznie po złożeniu zeznania. Paragraf 2. W protokołach przesłuchania osoby, która złożyła zeznanie w języku obcym, należy podać w przekładzie na język polski treść złożonego zeznania oraz wskazać osobę i adres tłumacza, który dokonał przekładu. Tłumacz ten powinien podpisać protokół przesłuchania. Artykuł 70 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Organ administracji publicznej może zezwolić na dołączenie do protokołu zeznania na piśmie podpisanego przez zeznającego oraz innych dokumentów mających znaczenie dla sprawy. Artykuł 71 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Skreśleń i poprawek w protokole należy tak dokonywać, aby wyrazy postępowania administracyjnego. Skreśleń i poprawek w protokole należy tak dokonywać, aby wyrazy skreślone i poprawione były czytelne. Skreślenia i poprawki powinny być stwierdzone w protokole przed jego podpisaniem. Artykuł 72 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Paragraf 1. Czynności organu administracji publicznej, z których nie sporządza się protokołu, a które mają znaczenie dla sprawy lub toku postępowania, utrwala się w aktach w formie adnotacji podpisanej przez pracownika, który dokonał tych czynności. Dziękuję za obejrzenie niniejszego nagrania. Pozdrawiam serdecznie, Łukasz Rosia.